Witajcie, moi drodzy. Walka z drążkiem trwa, tak jak mówiłem, z parczewskiego sklepu przyjechało. Ja musiałem to wrzucić w takie imadło hydrauliczne, do hydrauliki, do gwintowania rurek. No bo nie chcę pójść. Tu mam około sto dwadzieścia jeden, a potrzebuję dziewięćdziesiąt dziewięć na łapy. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół, więc no to rura tutaj kręcę. Do usłyszenia. Jest nadzieja, moi drodzy, może się uda to zrobić. Przy okazji jeszcze rowery kleję, ale jakoś dętę, gdzie tu ja to mam. Patrzcie, jaką dziurę wywaliło mi wczoraj, jak byłem. No, to jest śmiech na sali. Opona, która nie wiem, trzy lata ma. I to nie jest człowiek, nie jest, nie jeździ jakiś kolarz nią, po prostu robi kilometry, tylko taki jest materiał w dzisiejszych czasach, ale to mniejsza o to. Jesteśmy, jesteśmy blisko rozwiązania tego. Powiem tak, drążek tu już siadł, tu też siadł, gum nie zapomniałem. Wiecie co, musiałem popuścić tą e, lagę, bo tu mi nie wchodziło. Tu jest złapę to na sztywno, tu jeszcze gumy muszę wsadzić. No i myślę, że to będzie. Tu poreguluję jakąś tą zwrotnicę, ustawię w miarę prosto, a potem będę walił klucz, rura, rura i do przodu, no. Nie wiem, no tak, kurde, trochę w tą bym musiał ją rąbnąć. No nic, jak coś to zlewarkuję go jeszcze i trochę powalczę z nim, żeby było lżej. Do zobaczenia. Tak to się prezentuje, wrzuciłem. Tu jeszcze jak włączę go i orbita wystartuje, oleju zupełnie, bo też nie mam. W sworzeń go wkładam, tylko nie wiem w sumie czy z góry, czy z dołu. Chyba z dołu będzie lepiej, bo tutaj będzie blokowało ta, ten cybant. No i zobaczymy, czy rozbieżność będzie, zbieżność, czy co. Czy jest M T Z tylko, nie jest to ciągnik szybkich, wielkich prędkości. Aczkolwiek nie wiadomo. Tutaj tak sobie nastawiałem. No myślę, że tutaj u Michała olejowo nic się nie wydarzy, bo to się i tak zgina tak maksymalnie, potem będzie uciekało w tą albo w tą. Czyli to jest jakby najdalsza odległość od Michy. No jakość wykonania, no co ja wam powiem, no ruskie. Dyskusyjna, tak bym powiedział. Nic, zobaczymy co będzie. Miałem jechać pryskać, ale już trochę jest późno i nie wyrobię się. Chmury wychodzą i nie wiem, ale zobaczymy. A tu gwiazda. Co jest gwiazda?
Fernando. Moi drodzy, tak zauważyłem, że tu coś dostało chyba strzała, zaczęło rdzewnieć. Trzeba by to chyba malnąć, kurde. No nie wiem, może da radę. Co o tym sądzicie? Zamalować, bo rdza wychodzi. To znowu ja nie wiem, czy to będzie końcówka odcinka, czy coś jeszcze będą testy, czy testy będą w następnym odcinku, bo, bo będę miał kiedyś tam sobotę pracującą i nie będzie mnie i też ten materiał jest mi potrzebny. Tu trzeba będzie trochę porzeźbić, bo tu widzę, że mi nie pasuje, ale jeszcze popatrzę, jak tu dodawali, bo tu widać, że to nie pokaże mi. Zaraz włączę. Widzicie? Dociska z góry znowu o to będzie blokowało. Kurde, tak źle i tak niedobrze, ale to jest kwestia do rozwiązania. Więc no w miarę ta zbieżność myślę, że będzie ok, tak na pierwszy rzut oka to też nie jest Formuła jeden. No i co, zalewam orbitę, chyba dwadzieścia litrów wchodzi, bo tu mam trochę oleju, ale kurde, jakość jego, jak widzicie, to czarne jest dyskusyjna płynu, tylko płyn będę musiał kupić, bo tamten jest z rdzą, a ten jest tutaj bez rdzy. Ech, paliwo jest, olej jest. Kręcić i sprawdzać, jeździć, obserwować, podokręcać wszystko muszę jeszcze. I co? No i myślę, że będzie się jakoś sprawował. No tu obstawiam po tym moim łataniu, robieniu, że już tu widać, że się mokro robi. Samo z siebie w ogóle tu się robi mokro. Nie wiem jak to, dlaczego tak M T Z-y reagują. Będzie tu ciekło, ale no nie będę myślał, że nie zrobiłem tego. Próbowałem, ale no jest jak jest. Jak coś, trzymajcie się.